Czy można samodzielnie, stosunkowo niewysokim kosztem i za pomocą powszechnie dostępnych materiałów skonstruować skuteczny oczyszczacz powietrza? Naturalnie. I wbrew pozorom jest to bardzo łatwa sprawa. Zasadniczo każdy oczyszczacz działa na identycznej zasadzie. Wentylator wymusza obieg powietrza przez odpowiedni filtr cząstek stałych, który zatrzymuje wszelkie zanieczyszczenia. A całość jest po prostu zamknięta w szczelnej obudowie. Zaopatrzeni w takie trzy elementy możemy spróbować samodzielnie wykonać takie urządzenie i przekonać się, czy jest równie skuteczne jak te, za które w sklepach musimy zapłacić mnóstwo pieniędzy.
Do budowy wykorzystamy wentylator kanałowy, którego konstrukcja i odpowiedni spręż pozwoli bezproblemowo pokonać opory przepływu powietrza generowane przez filtr. Aby oczyszczacz posiadał odpowiednią wydajność, nie możemy niestety użyć wentylatorów osiowych, takich jak powszechnie stosowane do wentylacji kuchni, łazienek bądź te w obudowach komputerowych. Testowaliśmy takie rozwiązania i nie przynoszą one absolutnie satysfakcjonujących wyników. Najpierw odkręcimy przednią część, aby ułatwić precyzyjny montaż wentylatora w pudełku. Przy okazji zdemontujemy górny fragment obudowy, aby móc później podpiąć przewód zasilający. Aby dodatkowo ułatwić pracę wentylatora, użyjemy dwóch filtrów HEPA, czyli takich, które skutecznie zatrzymają zarówno cząsteczki pyłu o średnicy 10, jak i 2,5 mikrometra. Całość zamkniemy w kartonowym pudle, które dokładnie uszczelnimy, zaczynając od jego dna. Pamiętajmy, aby nie zostawić najmniejszych nawet szpar, którymi zasysane powietrze mogłoby ominąć filtry. Następnie wycinamy otwór, w którym umieścimy wylot wentylatora. Teraz w bocznych ściankach pudełka możemy wyciąć otwory na nasze filtry. Umieścimy je w narożnikach, aby zachować jak największą stabilność całości.
Teraz możemy je odpowiednio dopasować, pamiętając, że filtry HEPA są filtrami kierunkowymi, i uszczelnić całość za pomocą taśmy klejącej. Najlepiej przeprowadzić tę operację zarówno od wewnątrz, jak i z zewnątrz kartonu. Możemy teraz dopasować nasz wentylator. Ponownie uszczelniamy wszelkie nieszczelności. Tutaj dysponujemy tylko taśmą, ale można śmiało użyć silikonu bądź odpowiedniej masy klejowej, aby przy okazji całość wyglądała estetyczniej. Użyjemy szarej taśmy, aby przytwierdzić go do dna. Dodatkowo, ponieważ nasze pudełko jest nieco szerokie, użyjemy kawałków tektury i gąbki, aby unieruchomić wentylator, a przy okazji wyeliminować drgania, które mogą powstać podczas jego pracy. Teraz możemy przez otwór w pudełku poprowadzić kabel zasilający i podpiąć go do silnika. Zamykamy całość i ponownie oklejamy szczelnie taśmą. Możemy także zamontować regulator obrotów wentylatora, aby mieć kontrolę nad jego prędkością, a przy okazji hałasem, jaki generuje. A teraz przekonajmy się w praktyce, jak skuteczny w działaniu jest nasz własnoręcznie zmontowany oczyszczacz powietrza. Test przeprowadziliśmy w warunkach ekstremalnie zanieczyszczonego powietrza. Kraków, 26 stycznia bieżącego roku. Kolejny dzień smogowego Armagedonu. Bezwietrznie, przez cały dzień dopuszczalna norma stężenia PM2,5 jest przekroczona 5-6-krotnie. Oczyszczacz umieszczamy w pokoju o powierzchni 20 m2, który przez cały czas testu pozostaje otwarty na resztę mieszkania. Po przeciwnej stronie pomieszczenia, na parapecie, umieszczamy miernik jakości powietrza Air Visual Pro. Na zewnątrz, za oknem, zainstalowany jest pyłomierz sieci Airly. Oba urządzenia na bieżąco monitorują stan powietrza.
A oto tabelka, w której przedstawiamy wyniki pomiarów, jakie w ciągu 9 godzin testów zanotowały oba urządzenia. Wyniki notowaliśmy co 15 minut. Zgodnie z legendą, kolorem niebieskim oraz czerwonym zanotowaliśmy wyniki pomiarów stężeń pyłów odpowiednio PM2,5 oraz PM10 wewnątrz mieszkania. Natomiast linia zielona oraz fioletowa obrazują stężenie tychże pyłów za oknem. Chwilę po godzinie 8 przewietrzyliśmy solidnie całe mieszkanie na 15 minut, otwierając wszystkie okna, aby wyrównać stężenie pyłów wewnątrz i na zewnątrz mieszkania. O godzinie 8:30 uruchomiliśmy nasz oczyszczacz. Jak widać, poziom pyłów wewnątrz błyskawicznie zaczął spadać. Mniej więcej po 15-20 minutach notujemy już spadek o mniej więcej połowę. A z każdym kolejnym kwadransem oczyszczacz zbijał stężenie pyłów o kolejne 10, kilkanaście procent w stosunku do poprzedniego pomiaru. Pamiętajmy, że tego dnia nasz oczyszczacz działa w wyjątkowo niesprzyjających warunkach. Stężenie pyłów PM2,5 za oknem przekracza sześciokrotnie dopuszczalne polskie normy, a te Światowej Organizacji Zdrowia nawet 15-krotnie. Pomimo tego świetnie sobie radzi, utrzymując stężenie pyłów w mieszkaniu na poziomie mniej niż 10% tego, co dzieje się na zewnątrz. Pamiętajmy również, że drzwi pokoju są otwarte na resztę mieszkania, także powietrze swobodnie cyrkuluje w całym mieszkaniu, dostając się z zewnątrz poprzez szczeliny okienne, mikrowentylacje czy kratki wentylacyjne. A teraz spójrzmy, co dzieje się w momencie wyłączenia naszego oczyszczacza. Zaledwie po 15 minutach stężenie pyłów PM10 rośnie czterokrotnie. Po godzinie siedmiokrotnie. Po 2 godzinach pyłów PM2,5 mamy już w domu 2 razy więcej niż dopuszczają polskie normy. Natomiast stężenie PM10 wynosi już ponad połowę tego, co mamy za oknem. Myślę, że wyniki te świadczą fantastycznie o skuteczności naszego oczyszczacza. Zwłaszcza, że gdy za oknem panuje tylko lekki smog, a normy przekroczone są mniej więcej dwukrotnie, bez problemu utrzymuje on poziom pyłów PM2,5 czy PM10 na poziomie 2-3 mikrogramów na metr sześcienny.